Egzotyczna terapia dla pacjentów po zawale serca. Oddział Rehabilitacji Kardiologicznej Szpitala Miejskiego w Gliwicach do standardowych ćwiczeń i psychoterapii cały czas dołącza nowe zajęcia relaksacyjne. W placówce od dawna chorzy mogą uczestniczyć w zajęciach z medytacji, jogi i tai chi. Dziś do koszyka świadczeń dołączyła papugoterapia. Marta Janota.
Egzotyka receptą na stres, oprócz leków i ćwiczeń terapią szum skrzydeł. Dźwięki rodem z dżungli mają koić nerwy po zawale serca.
Niektórym to rozweseli, bo to no tak myślisz, jak to tam pójdzie dalej tymi ćwiczeniami, z tym leczeniem. I tak to już trochę trochę odskocznia jest, tyle do przodu.
Taki przerywnik niesamowity dla mnie, bo człowiek ma takie obciążenia różne w głowie siedzą mu, a tu takie ciekawe, takie odprężenie wręcz, nie? I widać, że, że takie dzikie stworzenie pierwszy raz mnie widzi, a ono jakby taki przyjaciel mały był, no.
Na oddział rehabilitacji kardiologicznej razem z papugami wnoszą pozytywne emocje.
Troszeczkę właśnie porwanie pacjenta w jakiś bardzo oddalony teren, pozaszpitalny, żeby po prostu ktoś zapomniał o Bożym świecie. No staramy się, żeby troszeczkę było Karaibów w takich polskich warunkach.
Ponad połowa pacjentów po przebytym zawale świeżo ma zaburzenia bądź lękowe, bądź depresję i ci pacjenci zdecydowanie na tego typu eventy reagują pozytywnie, są bardzo przyjaźni wobec tych zwierzątek i myślę, że to bardzo pozytywnie wpłynie na ich podejście do życia, motywację do ćwiczeń, motywację do zdrowego stylu życia.
Bo chore serce oprócz klasycznej terapii potrzebuje często zdrowych relacji, a czasem poczucia szczęścia i prostej dziecięcej radości z niespodzianki. Marta Janota, Aktualności.